W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Mining Simulator 2. No i w tym odcinku pokażę wam sposoby, jak bardzo szybko wbijać rebirthy, jak bardzo szybko wbijać gemy i jak bardzo szybko wbijać coiny i bardzo szybko po prostu przechodzić całą grę. No i jeżeli chcecie to zobaczyć, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. Wbijajcie na naszego Discorda, bo już tam mamy nowy kanał Mining Simulator 2 i tam możecie pisać o Mining Simulatorze 2. Jak wyjdą trady, to najprawdopodobniej dodamy kanał Mining Simulator 2 Trade. Będziecie mogli się tam jakieś oferty wystawiać, czy nie wiem, cokolwiek z tradowaniem się, jeżeli będą, chociaż wątpię, żeby były tutaj trady. Fajnie, bo jakby dodali, ale wątpię, bo mogłoby to zepsuć po prostu gierkę, kopiowanie i inne tam rzeczy. Więc dobra, pierwszym sposobem, o którym ja nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest w tej grze, to wchodzimy sobie w ustawienia, które są tutaj, zjeżdżamy sobie na sam dół i mamy tutaj coś takiego jak debug mode. Klikamy sobie tutaj on i jak widzicie, jeżeli sobie zamkniemy, to mamy tutaj taką nową tabelkę. I w tej tabelce mamy pokazane wersję serwera, world, na którym jesteśmy, czyli po prostu, no, pozycję i hang. Z tego tutaj na samym dole możecie sobie obliczyć w sumie, ile jeszcze będziecie kopać, ile potrzebujecie tak naprawdę czasu, żeby uzbierać tam ileś coinów. Jak ktoś jest mądry, może to zrobić. Nie wiem, ja nie będę mówił, jak to robić, bo to jest trochę bardziej skomplikowane. Więc jeżeli pójdziemy sobie na przykład na Molten, to jak widzicie, jeżeli jesteśmy w jakiejś jaskini czy gdziekolwiek, to jak mamy tutaj taką skałę, to mamy tutaj obok w tym jakby debug mode, czy w tej po prostu tabelce, takie coś jak mining finish. I tam jak widzicie, jeżeli kopiecie, to pokazuje się, ile jeszcze zostało do skończenia niszczenia tej skały, którą aktualnie niszczycie. Więc to jest w miarę fajną opcją, możecie sobie obliczyć, ile mniej więcej jeszcze będzie wam szło, żeby wbić któryś ileś tam coinów. Jak komuś się chce, to możecie to sobie sprawdzać. I jak znajdziemy sobie na przykład już jakąś jaskinię, jak widzicie, tutaj jest w miarę bogata jaskinia i skończy wam się miejsce w inventory, chociaż zaraz wam też dam tipa na skończenie miejsca w inventory. Tak jak widzicie, macie tutaj pozycję i dzięki tej pozycji możecie dojść sobie w każdym momencie po prostu do tego miejsca. Zapisujecie sobie tą pozycję, albo robicie screena, albo zapamiętujecie po prostu i potem idziecie do tej pozycji i w końcu dojdziecie sobie do tej swojej jaskini, jakbyście nią po prostu zgubili. Dobra, już włączam debug moda, tym możecie się jeszcze pobawić, jak chcecie. I kolejnym tipem, moim zdaniem jednym z lepszych tipów, którego się dzisiaj dowiedziałem, to jest usuwanie rzeczy z inventory, czyli po prostu rudy, które nie potrzebujecie i skończy wam się na przykład miejsce w inventory. Klikacie sobie item, ores i ja akurat nie mam żadnych tych kamyczków i nic innego, pokopiemy sobie troszkę. Jak widzicie, mam 14 dirta, jeżeli klikniemy sobie na niego, to jak widzicie, nie ma opcji, żeby to usunąć. Ale jeżeli klikniemy tutaj, klikniemy na to i klikniemy delete, tak widzicie, usunął się z naszego inventory. I ten sposób przydaje się, jeżeli po prostu kopiecie sobie, żeby zrobić następnego rebirtha i nie potrzebujecie sprzedawać tych orów, tylko dokopać się po prostu do następnej krainy, a nie macie też jakiegoś dużego plecaka. I gdy zbieracie po prostu jakieś tam minerały, czy nie wiem, jak to się nazywa, jakieś bardziej wartościowe ore, jeśli wam brakuje miejsca, to możecie po prostu sobie wywalić całego dirta, który i tak się tanio sprzedaje.
I same ore na przykład mieć w inventory. I kolejny sposób, który pokazałem wam na poprzednim odcinku, jeszcze raz wam pokażę, bo niektórzy mogli nie oglądać. Idziemy sobie na byle jaką krainę. Ten sposób jest do znajdywania po prostu jaskini. Więc jeżeli chcecie znaleźć jakąś jaskinię, gdzie jest po prostu bardzo dużo surowców i po prostu wartościowych, to klikamy sobie Shift i jak widzicie, ustawia nam się taka kropeczka, zaraz wam pokażę, że jak to jeszcze włączyć. Ustawiamy sobie tu i jak widzicie, widać wszystkie jaskinie, które są dalej, tylko o, patrzcie. Widać wszystkie jaskinie. Jeżeli pójdziemy sobie niżej, znowu klikniemy Shifta, to znowu widzimy wszystkie jaskinie, które są dookoła. Tutaj na przykład do tej jaskini możemy się dokopać, nie wiem, jak wam teraz pokazać. Do tamtej jaskini, która jest tam, tam, tam dalej, możemy się dokopać. O tu właśnie do tej jaskini możemy się dokopać i po prostu mieć dużo wartościowych rud, które jak widzicie są tutaj te fioletowe, te niebieskie i te pomarańczowe. I jak włączyć tego shift locka? Jeżeli nie macie go pod shiftem, to klikamy sobie tutaj, settings i na końcu, jak widzicie, tutaj macie shift lock. Jeżeli macie off, to tutaj klikacie i macie on, a jeżeli macie on, to po prostu zostawiacie. Na telefonie nie wiem, czy jest coś takiego jak shift lock, raczej nie ma, więc musicie niestety grać na komputerze, jeżeli chcecie użyć tego sposobu. I jak włączycie sobie shift locka, to klikacie shift i macie tak jakby ten shift lock. I możecie sobie patrzeć na jaskinie, które są dookoła. Ogólnie na coiny nie ma jakichś wielu sposobów, bo to nie jest żadna filozofia mieć dużo coinów. Ale tak, na początku zbieramy sobie skrzynię, jak widzicie, która jest na pierwszym worldzie, na trzecim i na ostatnim worldzie. Zbieram sobie te skrzynie, bo z tych skrzyń na sam początek jest bardzo dużo coinów. Po prostu jeżeli sobie kopiecie i znajdziecie jakieś fajne rudy, i nie macie na przykład miejsca, żeby wykopać następną, pokazuję wam się już powiadomienie, że nie macie miejsca, to klikacie items, ores, wybieracie te, które chcecie usunąć, po prostu są mało warte, delete i macie znowu miejsce, żeby kopać te wartościowe ory. I po prostu polecam zbierać inne ore niż te basicowe, bo one mało dają. I pozbierać sobie wungla jakiegoś, nie wiem, co tu jest, opera i jakieś kości. Dobra, i teraz sposób na rebirthy. Więc tak, jeżeli zrobimy rebirtha, tracimy wszystko, wszystkie bronie, wszystkie krainy i jedyne, co nam zostaje, to pety i enchanty. I o co chodzi w enchant? Więc enchanty, teraz dzisiaj się ogólnie o tym dowiedziałem, że jest to bardzo fajny sposób, żeby nie trzeba było kupować co chwilę nowych broni, jak zrobimy sobie rebirthy. To wchodzimy sobie w items, klikamy sobie nasze bronie tutaj, wybieramy sobie nasz pickaxe, najlepiej ten początkowy i enchantujemy na maksa te tutaj tak jakby ulepszenia, enchanty. I dzięki temu patrzcie, jak ja szybko niszczę te pierwsze bloki i tak jakoś do tej trzeciej krainy w miarę szybko niszczę, a potem na tym Underworld to już potem możecie sobie kupić następny kilof, który będziecie mogli kupić za rebirthy, czyli za gemy, które zaraz wam powiem też kilka sposobów, jak zdobyć. Potem możecie sobie kupić na przykład taki kilof i te wszystkie kilofy, które tutaj są, zapisują się, jak zrobicie rebirtha, więc bardzo fajnie. Backpacki też możecie kupić i te cratesy też możecie, chociaż mi się jakoś za bardzo one nie przydają.
Dobra, i co do petów to polecam z ostatniej krainy, jaką macie odblokowaną, uzbierać sobie najlepsze pety przez noc. Oczywiście ustawiacie sobie jakiegoś awka, czy po prostu, żeby wam otwierał cały czas egi. Oczywiście dając sobie tutaj auto delete na najlepiej to, to, to. Epiki mogą wam się nie usuwać, ale ja też bym włączył na epiki i po prostu zbierać sobie najlepsze pety, które tutaj są przez noc. I potem idziemy sobie do Surface'a, idziemy do The Forge i możemy tutaj sobie zrobić z tych petów shiny. Czyli z najlepszych petów, jakie są w grze, możemy sobie zrobić shiny i wtedy jak zrobimy sobie rebirtha, to zostają nasze pety i bardzo szybko przechodzimy do następnego rebirtha. Na przykład tych petów, żeby zrobić z niego shiny, potrzebujemy 16. I teraz wam ogólnie dam listę takich petów, ile musicie użyć, żeby zrobić shiny. Więc ogólnie commony potrzebujecie 16 petów, żeby zrobić shiny, unique 16, tak to się takiego chyba czyta, rare 12, epic 9 i legendary 4. Więc w sumie nie jest to tak dużo. Ja na początku myślałem, że wszystkich petów trzeba mieć 16, żeby zrobić shiny, a to się okazuje, że po prostu czym rzadszy pet, tym mniej potrzebujecie, żeby zrobić z niego shiny. Shiny po prostu daje wam, że pety większe ma mnożniki. Dobra, i jak szybko zdobywać gemy? Więc jednym ze sposobów szybkiego zdobywania gemów jest robienie oczywiście rebirthu. Na przykład ja teraz za zrobienie rebirtha dostaję 100 gemów, ale jest jeden lepszy sposób, tylko trochę więcej czasu na niego potrzebujecie. To jest odblokowywanie indeksu. Jak wejdziecie sobie tutaj, to macie coś takiego jak pets. Na przykład, jeżeli odblokujecie sobie, nie wiem, na przykład to jajko, ja nie wiem, ile ono daje, przypuśćmy sobie 2000. Jeżeli odblokujemy sobie to jajko, to dostajecie 2000 gemów. Nie wiem dokładnie, ile te jajka dają, ale wiem, że dają dużo gemów. I o co chodzi z odblokowywaniem indeksu? Więc chodzi o to, że po prostu musicie dropnąć każdego peta z jajka, więc tutaj musicie dropnąć tego za 31%, 30, 19, 13, 4, 2, 0, 1, 0, 0, 1 i 0, 0, 0, 5%. Wszystkie pety, żeby dostać 2000 gemów. Nie wiem, czy tak jest, że 2000 gemów, ale dałem przykładową liczbę, ale tam też jest w miarę dużo gemów do wygrania. Pamiętajcie o łapeczce w górze i subiku, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!